piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jestem na spacerze w parku. Dzisiaj mam takie przemyślenie, chociaż hmm, przemyślenie, pytanie i odpowiedź jednocześnie, bo wiele razy byłem pytany, skąd wiem, że religia chrześcijańska jest prawdziwa i że te inne religie czy jakieś nauki nie są prawdziwe, a tylko religia chrześcijańska może dać życie wieczne. Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak religia chrześcijańska. Można być chrześcijaninem, to znaczy należeć do Chrystusa. A kto należy do Chrystusa? Ten, który wierzy, że Jezus Chrystus wykupił nas swoją krwią i zapłacił za wszystkie grzechy na Golgocie, na krzyżu. Jeśli ktoś w to wierzy, należy po prostu, został odkupiony, czyli wykupiony z niewoli grzechu i należy do Chrystusa. Proste, więc to nie jest religia. Każdy, kto czyta Biblię i zetknął się z listami na przykład Jana, może odnotował, a może nie, gdzie Jan mówi, że na świecie jest coś takiego, działa coś takiego jak duch antychrysta. Duch antychrysta, czyli ktoś, kto działa przeciw Chrystusowi, tak? Przeciwnik Chrystusa, Jezusa dokładnie. Czyli jeśli ktoś głosi inny rodzaj zbawienia, czyli uratowania od wiecznej śmierci i oddzielenia od Boga, inny rodzaj niż tylko przez łaskę, darmowe zbawienie przez wiarę w to zastępczą śmierć Chrystusa, jest przeciwnikiem Jezusa, czyli ten duch. Ja nie mówię, że ludzie, którzy to głoszą, są antychrystami, tylko ten duch, który jest w świecie, te nauki różne o, o samooczyszczeniu, o samoudoskonaleniu, o uczynkach, to są, to wszystko pochodzi od ducha antychrysta. To nie znaczy, że człowiek ma nie robić dobrych uczynków, pomagać innym, głosić Ewangelię. To jest przede wszystkim głównym zadaniem ludzi nowonarodzonych, czyli tych, którzy zaufali Chrystusowi i oddali Mu swoje życie. W Jego rękach jesteśmy.
Czyli nie oczekujcie jednoznacznej odpowiedzi, bo ona sama się wysuwa. Jeśli pytasz chrześcijanina, czyli kogoś, kto wierzy, że należy do Chrystusa, a wszelkie inne, inne nauki pochodzą od złego ducha, czyli przeciwnika Jezusa, Antychrysta, no to jakiej oczekujecie odpowiedzi? Nie ma innego imienia, w którym by było zbawienie, jak tylko w Jezusie. To nie są moje słowa. To są słowa z Biblii. Jakie oczekujesz odpowiedzi? Czy jest inna droga? Ja jestem drogą, prawdą, życiem. Ja jestem bramą do owczarni. Ja jestem prawdziwym pasterzem. To są słowa Jezusa. Nie moje.